Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Sniper Elite V2. I teraz mi się coś tu porąbało. Ale nie, dobra, jest wszystko już ok. No i troszeczkę mnie cofnęło. Jesteśmy dalej w tej misji, gdzie miałem rozwalić most. Most już rozwaliłem. Teraz jeszcze muszę tylko takie... O! Czyżby jeszcze gdzieś był sniper? Nie, ale idę tego ziomka koło rakiety rozwalić. Ogólnie już to rozwaliłem to wszystko w tej misji, ale padłem, więc muszę powtórzyć. Aha, za daleko był, spoko. No chyba nie trafiłem. Ciekawe jakby było, jakbym tu granatem rzucił. Gdzieś jest tu blisko jakiś pan? Żeby sprawdzić. A, tu jest. Nie dorzucę. Teraz dorzuciłem? Dorzuciłem, ale za daleko to było. Dobra, to się wychylę i tu pozabijam ich po prostu. O, fajnie teraz ten most rozwalony wygląda. Nie wiem, gdzie ty się, gościu, rozglądasz, ale chyba masz... Teraz możesz oddychać przez szyję lepiej. Ja wyciąłem mu migdałki bokiem. A ten z tymi pociskami co się dzieje? Tamten się turla po niewidzialnej przestrzeni. No, rączka. Aha, wiatr jest boczny. No, mogłem dwóch zrobić. Dobra, teraz trzy strzały powiedz. No, to poczekam, aż będzie stał. Raz. Dwa. Trzy. No, jest trzy strzały, trzy trupy. Tak jak chciałem. Piąteczki już nie zrobię, bo nie mam chłopa na tyle. Tylko uzupełnię amunicję i pójdę dalej. A, no dobra, wziąłem amunicję. A zdążył skubaniec jeszcze strzelić. A tak chciałem mu to utrudnić. O, w mordę teraz tu będzie przewalone. Więcej snajperu niż mojego mózgu. Może nie z tej broni.
Tam coś jest, czy tylko cel? Cel na razie. No i sniper, który mnie nie widzi. Lepiej, żebym to dobrze wykorzystał. No i chyba się udało. O, jak ślicznie. Co, serio? <laughs> Będzie wtedy z powrotem biegał. Gościu, nie strzelaj na oślep, bo nie trafisz. No i zdążysz zginąć. Tutaj, z tej strony nie ma. Gdzie oni? A tutaj biegnie pan. O, jaki złotów, ten, dolar. Co? Jaką oni mieli wtedy walutę? Szaling? Nie wiem. Pieniążek! Auć. No. Uniwersalna wersja. Biegnę, biegnę, pewnie mnie nie widzi. A to tylko sniper. O, schowałem się za jakimś tym. Podejdę bliżej, zacznę strzelać. O, auto. Ciekawe, z której strony on jest. Nie wiem, gdzie strzelać. Odwrócę się. Wrócę się. Nie, tutaj jest źle. Wracam się do domu. Ziomek! Ej, żyjesz? Gdzie on jest? Ja go zabiję. Pomszczę cię. Mam go. Zabiję go. O, coś leci. Nie, nie, nie! Ała! Tyle? No dobra. Haps. Haps. Mops. Hops. Oni tu jeszcze wyjdą. Na pewno nie będzie tak prosto. Tu mogę się schować, czy tu dopiero? Ale mi teraz klatkuje, masakra. O, ciekaw co dostanie. Oj, prawie rączka. O, w mordę. Zginąłem. Skąd? Przecież nie. O, nie, nie, tylko nie tu. <laughs> Cała misja od nowa. Znaczy, no, cały ten, tutaj placyk od nowa. I też na strzała go chcę rozwalić. No nie, spoprałem. A mu weszło. Ryjem wyszło. Ciekawe, czy będzie pan od pieniążka.
No, jeden za drugim ładnie wyszedł. Dwa heady. O, idzie jakiś gość. Schowam się. A nie, ci mnie widzą. To nie będzie wesoło. Strzelam gdzieś w dupę czy w granat jakiś. No, w dupę dostał. Chciałem granat, ale no dobra. Może nie miał. Na stanie. Zejdę tu powoli, teraz muszę się tu ogarnąć bardziej. Dobra, skąd mnie gość wcześniej rozwali? Pewnie mnie z prawej zaszedł. A, mój kręgosłup. Chwila. Dobra, można grać dalej. Żeby fotel obniżyć. No, za lekki jestem. <laughs> Nie, pewnie jest na dole samym. Tutaj wcześniej się zatrzymałem. To zrobię tak samo. Dobra, odpaliło się. Gdzieś stąd mnie zabili. Wow! Spylam stąd. Fajnie, że to nie bierze na hita, bo bym już miał problem. Będą dalej wchodzić? To wszyscy? Za łatwo poszło, coś mi się to nie podoba. Przecież ich tam było więcej. No właśnie. O tym mówiłem. A ten tam ucieka. Mam dwa naboje na niego. Starczył jeden, tylko że ten granat mnie troszeczkę rozproszył. Tam nie mogę wskoczyć niestety. Jak to wygląda z tej strony? Jest gość czymś? Ała! O, to ładnie mi wczesał. Skąd?
Tam siedzi. Dobra, jest, poszło. Chyba z rykoszetu chycił. Nie, celne trafienie. To ja już nie rozumiem nic w tej grze. O, w mordę, sniper! Aaaa! A teraz zrobię coś idiotycznego. Nie no, w sumie nie dokończyłem tego, to dobrze. Tam jest. Za drugim strzałem. Na szczęście on ma mniejszą szybkostrzelność. Wow, z rykoszetu w łeb. A czyli no, zawadzając, nie z rykoszetu, lipa w sumie. To by było za piękne, jakby to jeszcze rykoszet był. Tu są okna powybijane. Przyznam, że mi się to nie podoba właśnie dlatego. Okej, gość wie, że tu jestem, ale ładuje w ścianę, bo mnie nie widzi. Zobaczył mnie. Ja go też. Coś za skuteczny był. Tak podejrzanie skuteczny. Ojejku. Nie, i cała od nowa znowu. Nie! Z którego? Pewnie z góry tam. A jakże? Ojejku. W dupą mi wyjdzie ta misja. Gdzie on jest? Nie no, snajpera mi wcięło. Nie no, wcięło mi snajpera. Skąd strzelają? Stamtąd. Co? To tam ci się zrespila, sniper nie. Dobra, snajpera nie ma. Ale co panowie? A czyli byli. Jednego już mniej. Łódka mu troszeczkę oddziubałem. Kolejnemu troszeczkę tu obskurujemy bioderka. A teraz sniper tu jest. No dobra, był.
<gasps> Uuu. Auć, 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 auć. Czekajcie, mnie widzą? Chyba widzą. Ten gdzie się schował? Kolego, przyjacielu, zostawię was, ja uciekam, dezerter. Zarżnąć dezertera. Gdzie on jest? Ciekawe, gdzie jest ten sniper. Przed chwilą do niego strzelałem, ale zapomniałem. Niech on gdzieś strzeli. Marek, jesteś tam u góry. <laughs> Schował się. Idę po Bogusia. Obserwujmy, co on będzie robił. Czy sobie przypomni, gdzie ja jestem, czy nie? O, przypomniał sobie. Się troszkę pozataczał. To drze mordę. Jakiś typ tu jest w stanie agonalnym jeszcze. No ktoś tu umiera i woła. Egzekucja? Który to woła? Pomóc komuś? Dać pomocną dłoń? Za debil. Stąd nie mają dojścia do mnie, dobra. Z tego mam tylko jeden strzał. O, w mordę obszedł mnie. Nie, gram w to. 100 razy tą misję robił. Już mi dupą wychodzi. Bo bokiem to już wychodziła przy dwa podejścia temu. Dobra, tu go nie ma, teraz będzie z prawej. Tak. A jakże? Ach, jaka mina fajna. Chyba muszę na multi chwilę znowu pograć, wtedy będę mógł tą misję robić. No, kolanka. Robię uniki.
Ojejku, jak się niefortunnie schylił. Aż myślałem, że w łeb dostał. Ja się schowałem. Co z tą butlą? Dobrze, że te MP40 mają krótki zasięg. To wiele mi nie robią na tą odległość. Dobra, chyba w tym miejscu skończę. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia.